Przetnij cytrynę i posyp solą. Połóż na stoliku nocnym, a uciążliwy problem zniknie. Brzmi dziwnie, ale naprawdę działa. Przetnij cytrynę na ćwiartki, tak by powstał kwiatek. Następnie wsyp do jej wnętrza sól kuchenną. Tak przygotowaną cytrynę włóż do miseczki i postaw na stoliku nocnym. Sól sprawi, że owoc zacznie intensywniej wydzielać zapach. Okazuje się, że aromaterapia z wykorzystaniem cytryny skutecznie niweluje stres. Wystarczy położyć ją na stoliku nocnym i pójść spać. Zapach sprawi, że staniesz się spokojniejszy, ułatwi ci zasypianie i pozytywnie wpłynie na jakość snu.
Włosy rosną po tym jak szalone i nie wypadają. To naturalna odżywka, którą stosowały nasze babcie. Wspomaga porost włosów i wzmacnia cebulki. Już po 7 dniach pojawiają się nowe, młode włoski. Do garnka wlej około 1 litr wody. Następnie zagotuj ją. Niewiele osób wie, że rozmaryn zawiera olejki eteryczne, które poprawiają krążenie. Odżywia i wzmacnia cebulki włosów. Jego działanie jest potwierdzone badaniami, dlatego często można znaleźć go w składach szamponów. Gałązki rozmarynu umyj w ciepłej wodzie. Należy zmyć z nich kurz i brud, który mógł się osadzić na ich listkach. Następnie wysusz go papierowym ręcznikiem. Gałązki rozmarynu wkładamy do wrzącej się wody i gotujemy przez 15 minut. Rozmaryn ma również właściwości przeciwzapalnym i przeciwbakteryjnym, zwalcza łupież i zmniejsza ryzyko nawrotów, łagodzi świąd skóry. Gdy woda zrobi się jasno-zielona, wyłącz kuchenkę i zostaw napar do ostudzenia. Następnie włóż lejek do butelki ze spryskiwaczem. Za pomocą sitka lub bandaża odsącz miksturę z listków rośliny. Tak przygotowaną wodę rozmarynową stosuj raz na 3 dni. Szybko zauważysz, że twoje włosy są silniejsze, rzadziej wypadają i są gęste. Stosuj go jako wcierkę. Spryskaj włosy i pozostaw do wyschnięcia. Efekty są powalające. Gdy tylko znajduję w mojej kuchni mole spożywcze, natychmiast robię tę pułapkę. Mieszam ze sobą tylko 2 składniki. Owady uciekają, gdzie pieprz rośnie. W wielu domach mole spożywcze to nawracający problem. Przynosimy je ze sklepu lub przedostają się do naszych kuchni wentylacją. Pojawienie się ich w spiżarni jest jednoznaczne z wielogodzinnym czyszczeniem zapasów. Mole żywią się suchymi produktami spożywczymi, takimi jak kasze, mąka, ziarna i cukier, gdzie rozmnażają się larwy. Najlepszy trik na eksmisję moli z kuchennych szafek jest prosta pułapka z 2 składników. Do jej przygotowania potrzebna będzie mała miseczka. Nalewamy do niej 2 łyżki octu jabłkowego lub winnego oraz 2 łyżki wytrawnego wina. Taką pułapkę stawiamy w szafce, w której zalęgły się mole. Te 2 składniki przyciągną owady zapachem. Mole zaczną topić się w mieszance. Jest to tani i niezwykle skuteczny sposób na zwabienie latających osobników. Należy pamiętać również o wyrzuceniu produktów, w których mogą znajdować się larwy. Mieszanka ustawiona w szafkach będzie też odstraszać szkodniki, które mogą przedostawać się wentylacją od sąsiadów. Ten patent stosowała od lat moja babcia. Jest szybki, tani i skuteczny.
Powieś taki worek w swoim domu. Podziękujesz mi później. Ten sprytny trik przyda się każdemu podczas tego lata. Do jego wykonania potrzebujesz woreczek foliowy, podobnej wielkości do tego, który właśnie pokazuję, oraz parę metalowych monet. Na początku wlej do woreczka wodę, wypełnij go do połowy. Następnie wrzuć do środka monety. Całość zamknij za pomocą plastikowej gumki recepturki. Ten trik z woreczkiem możesz zauważyć w wielu sklepach i restauracjach. Okazuje się, że taki worek skutecznie odstrasza muchy. Woda i monety tak odbijają promienie światła, że działają drażniąco i odstraszająco na muchy. Wystarczy powiesić go w swojej kuchni, przy oknie lub w miejscach uwielbianych przez muchy. Już po paru minutach irytujące owady znikną. Nie używam już żrącego i chemicznego kreta. Ten naturalny zamiennik jest tani i bezpieczny. Udrażnia rury i usuwa brzydki zapach. Odpływ pod prysznicem nie odprowadza wody, jest to wina śluzu, włosów i resztek detergentów, które zalegają w rurach. Ten prosty przepis na kreta poradzi sobie z tym problemem w 5 minut. Wsyp do odpływu 4 łyżki sody oczyszczonej. Następnie zalej całość octem. Substancje wejdą w reakcję, tworząc pianę, która spłynie do rur. Soda ma właściwości czyszczące i dezynfekujące. Buzująca piana wypełni rury i przepchnie zalegające w niej włosy i brud. Ocet usuwa kamień z wody. Nieprzyjemne zapachy dzięki kwaśnemu pH doskonale radzi sobie z zabrudzeniami. Całość wystarczy spłukać wodą i gotowe. Odpływ będzie czysty i pachnący. Ten sam trik możesz zastosować w kuchennym zlewie. W jego rurach osiadają się tłuste resztki jedzenia, które psują się w jego wnętrzu. To one odpowiadają za brzydki zapach unoszący się ze zlewu. Soda i ocet świetnie udrożnią i oczyszczą wewnętrzne części. Zlew będzie drożny i pachnący. Stosowanie chemicznych środków nie będzie potrzebne. Hydraulicy alarmują. Większość osób w zły sposób używa kapsułek do prania. Prowadzi to do uszkodzeń wewnętrznych części pralek. O tych ważnych informacjach nie przeczytasz na ich opakowaniu. Kapsułki stosowane w zły sposób mogą zaklejać rury, filtry, a nawet niszczyć nasze ubrania. Wszystko przez jeden szczegół, o którym niestety większość z nas nie wie. Porcja płynu do prania umieszczona jest w rozpuszczalnej w wodzie powłoce. To właśnie ona może stanowić ogromny problem. Korzystać z nich można tylko wtedy, gdy ustawiamy program pralki na odpowiednią temperaturę. Kapsułka w zbyt niskiej temperaturze nie rozpuszcza się dokładnie. Jej resztki mogą osadzać się w rurach odprowadzających wodę, tworząc szlam. Jest on później odpowiedzialny za brzydki zapach wydobywający się z pralki. Hydraulicy nazywają to śmierdzącym skutkiem ubocznym korzystania z kapsułek. Zobacz, co się dzieje z kapsułką, gdy używamy jej w temperaturze 30 stopni. Na potrzeby tego eksperymentu wrzucamy ją do słoika. Po 15 minutach nadal powłoka nie rozpuściła się w wodzie.
To dowód na to, że kapsułki nie sprawdzą się również podczas krótkich programów prania. Jej resztki z pewnością będą osadzać się w rurach i na ubraniach. Sprawa wygląda inaczej w temperaturze wynoszącej ponad 40 stopni. Kapsułka rozpuszcza się w całości. Używając kapsułek pamiętaj, żeby ustawić pralkę na wyższą temperaturę i dłuższy czas prania. Często korzystasz z kapsułek? Wiedziałeś, jak poprawnie ich używać? Wypierz kanapę za pomocą zwykłej pokrywki od garnka. Tym domowym sposobem zmyjesz plamy i pozbędziesz się brzydkich zapachów. Do tej metody będziesz potrzebować ściereczkę z mikrofibry, pokrywkę od garnka i kapsułkę do prania. Napełnij miskę bardzo ciepłą wodą. Następnie weź kapsułkę do prania. Substancje w niej zawarte nie tylko pomagają zmyć plamy, ale też odświeżą zapach kanapy. Wrzuć ją do wody i poczekaj, aż się całkowicie rozpuści. Wymieszaj całość, żeby powstała myjąca piana. Weź czystą ściereczkę z mikrofibry i zamocz w miksturze. Dokładnie wyciśnij z niej nadmiar wody. Ważne, żeby ścierka była wilgotna i nie kapała z niej ciecz. Rozłóż ją na płasko i połóż na nią pokrywkę od garnka. Następnie złóż rogi do środka, tak żeby chwytając za uchwyt pokrywki móc trzymać również ściereczkę. Całość powinna być mocno napięta. Myj kanapę okrężnymi ruchami, dokładnie przesuwając po całej kanapie, oparciach i podłokietnikach. Kapsułka ma właściwości myjące, odtłuczające i odświeżające. Gdy ściereczka wyschnie, namocz ją drugi raz, odciśnij i powtórz czynność. Materiał kanapy pozostaw do wyschnięcia i gotowe. Kanapa będzie pachnieć i wyglądać jak nowa.